Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Zmiany, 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 bo jak inaczej skwitować to, co ostatnio się dzieje w naszym mieście, od kiedy to zmieniła się w nim władza. Dziś zatem skupimy się na zmianach w Urzędzie Miejskim w Zabrzu i nie chodzi bynajmniej o zwolnienie około setki urzędników, które miało miejsce w ostatnim czasie, chociaż to też zmiany, ale porozmawiamy sobie o przeorganizowaniu dotychczasowej pracy w UM Zabrze.
Tak. Otóż zmienione zostały m.in. godziny pracy naszego urzędu i tych, do których ta informacja jeszcze nie dotarła, informujemy, że od 1 października zabrzańscy urzędnicy pracują już według nowego grafiku. W poniedziałki obsługa mieszkańców Zabrza została wydłużona do godziny 17:30. Urząd będzie czynny w tym dniu od godziny 7:30. Od wtorku do czwartku mieszkańcy będą przyjmowani od 7:30 do 15:30. Najlepszy jednak dla zabrzańskich urzędników będzie piątek, piąteczek, piątunio, bo w tym dniu kończą pracę o godzinie 13:30.
Coś pięknego. Można taki mini długi weekend sobie zaplanować, bo druga połowa piątku będzie już wolna, a jak ktoś będzie chciał dłuższy weekend, to jeszcze L4 weźmie na poniedziałek, gdzie pracować trzeba najdłużej, a wiadomo, że po weekendzie człowiek ma prawo być zmęczony, a można i do wtorku, a nawet cały kolejny tydzień położyć L4 i spędzić ten czas na Bora Bora, czy jakichś tam Pławniowicach, czy w Węgierskiej Górce. I niczym z górki na pazurki zleci cały tydzień, a w kolejny poniedziałek znów robota do 17:30. Jak żyć, redaktorze, jak żyć?
Żarty żartami, ale nowa władza w Zabrzu chciała poprzez zmianę godzin pracy urzędu wprowadzić udogodnienie dla mieszkańców, wydłużając jeden dzień pracy. Można wtedy załatwić swoje sprawy w urzędzie i takie wydłużenie jednego dnia pracy, jak wynika z oficjalnej narracji zabrzańskiego samorządu, to rezultat ankiet, które przeprowadzono wśród mieszkańców naszego miasta. Zastanawiające jest tylko to, czy właśnie w poniedziałek w zabrzańskim urzędzie nie będzie oblężenia. Oj, łatwo zarówno urzędnikom, jak i mieszkańcom raczej nie będzie. Ci pierwsi mogą mieć pełne ręce roboty, a mieszkańcy zyskają przywilej wystawania w długich kolejkach. Zresztą, kto bywa w urzędach, w innych instytucjach publicznych, czy choćby na poczcie, to zauważył taką zależność, że to w poniedziałki właśnie ludzie wszystko chcą załatwić, a oblężenie urzędów maleje z każdym dniem tygodnia.
Będzie co będzie i mi jakoś nie chce się wierzyć w jakieś tam ankiety przeprowadzone wśród mieszkańców. Bardziej mam wrażenie, że chodziło komuś o wygodę, żeby w piątek kończyć wcześniej. Tym bardziej, że co niektórzy to chcieliby, żeby piątunio w urzędzie w ogóle był dniem wolnym od pracy.
Dokładnie, a chce tego radny Koalicji Obywatelskiej Marian Rau, który złożył interpelację z propozycją, by w zabrzańskim magistracie wprowadzić czterodniowy tydzień pracy. Powołuje się tu na podobne rozwiązania w krajach Europy Zachodniej, a także na realne korzyści, które Urząd Miejski mógłby zyskać, oszczędzając przez ten jeden dzień w tygodniu na zużyciu mediów, sprzątaniu i takie tam.
I to się nazywa, panie redaktorze, Zachód. Wie pan, peweksy, Baltona, szelest waluty, cinkciarze, zapach Rexony. Jeśli ten pomysł przejdzie, a ma być rozważony przez nową władzę, to w Zabrzu będziemy mieli RFN czy też NRF, a nie jakiś tam Berlin Wschodni czy Psią Wólkę. Aż chce się zaśpiewać. Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, tu stoi Polak, co drugi chodnik, za każdym rogiem czai się Turek. Sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę.
Kiepsko z tym śpiewaniem u pana, ale z pewnością byłoby to piękne. Zejdźmy jednak na ziemię. Zastanawiam się, czy przez to urzędnicy, których i tak jest już mniej, a niektórzy, jak się dowiedzieliśmy z nieoficjalnych źródeł, sami rezygnują, nie będą przeciążeni pracą. Urząd przecież poza poniedziałkiem dalej nie będzie dostępny dla wszystkich, a może nawet mniej dostępny, bo piątkowe godziny pracy to raczej nie pozwolą urzędnikom się rozpędzić, a nie wszyscy mieszkańcy są w stanie pozałatwiać swoje sprawy do godziny 13:30. Równie dobrze te piątki mogłyby być już wolne. I tu plus dla radnego Mariana, bo gdyby ten piątek faktycznie zlikwidować, a wydłużyć o te godziny pozostałe dni, no to ludzie po pracy mogą spokojnie załatwić swoje pilne sprawy.
Królu złoty redaktorze, ja bym się tak w ogóle nie rozczulał nad losem urzędników. Na początku tego podcastu mówiliśmy, że mogą sobie zrobić mini długi weekend z tygodniowym L4 z górki na pazurki. Ustalmy to raz na zawsze. Nowe godziny pracy w UM Zabrze to po prostu dolce vita. A jak wprowadzą czterodniowy tydzień pracy, to potem można jeszcze w dniach roboczych wprowadzić siesty i będzie w Zabrzu nie tylko dolce vita, ale też bella Italia. I tego się trzymajmy. Ciao, ciao, bambino.
Amen.